Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i do Food Crate Update'u mamy już bardzo niewiele czasu, także mega szybciutko nam się tutaj pojawi. Niestety ja, widzowie, będę troszkę spóźniony, bo generalnie ja wracam w poniedziałek do domu, także będę nagrywał wtedy, więc troszkę się opóźnię, ale widzowie będą wszystkie odcineczki, także zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, ponieważ dzisiaj zagramy sobie, widzowie, wszystkimi postaciami, może nie wszystkimi dosłownie, bo jest ich więcej, ale nie mam miejsca na nie, potrzebuję też farmę. Zagramy sobie Abysmal Mode piercing postaciami, czyli tymi, które potrafią przeszywać kilku przeciwników naraz. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, bo wiecie, chcę tego Voida posprawdzać jak tylko się da, czyli dosłownie wszystko, wszystko sobie tutaj posprawdzać, czy jakiekolwiek postacie siedzą, czy da się przejść tutaj piercingiem. No wiecie, przydałaby się też Cupid Camera Woman, to na pewno, ale może Leprechaun będzie lepszy, bo on da jeszcze range'a dodatkowo, także dla takiego tutaj Titan Beachballmana, no i dla tego naszego Demented Titana, na pewno się to przyda. Mógłbym też mieć niby DJ TV, no ale jakbym dodał DJ TV, to już w ogóle prawie na nic by tu miejsca nie było, wiecie, o co chodzi. No to musi być też takie, żeby fajnie było, żeby dużo postaci z piercingiem było, bo mógłbym dać DJ-a, ale tak no troszkę wiecie, troszkę bez sensu. Wtedy by też szybko bili w sumie, bo patrzcie, mamy tutaj cooldowny 1-1, tutaj mamy 0-2, no to wiadomo, ta piercing postać, legenda jest mega OP nadal, no chociaż już nie jest tak używana, bo wiecie, mamy tutaj do dyspozycji szefa Clockmana, każdy na niego się rzuca, że on daje 15% więcej range'a, ten daje tylko dyszkę, więc tutaj no troszkę przepadł, wiadomo. No i mamy też Mech Bunny Titana, który będzie nam boostował postacie, także ten boost, widzowie, mam nadzieję, że z takim boościkiem damy radę, tylko w ogóle sprawdzimy w tym odcinku, czy damy radę zagrać tylko pod Leprechauna i dam radę jakkolwiek się wybronić. Patrzcie, leci Assassin, mamy już 200 HP tylko, jak ten każdy z tych police toiletów, tych tutaj policjantów, panów policjantów, pan komendant, jak podejdą i mnie dojadą, no to widzowie, to koniec, nie? Tutaj nawet nie ma o czym gadać. Ja sobie postawię go może gdzieś tutaj. Dobra, dawaj, dawaj, będzie wavik, będzie? Dobra, mamy to idealnie, widzowie, w porę, dosłownie w porę, nie? No inaczej tego nie nazwę, to dosłownie jest ostatnia chwila, to była ostatnia chwila, żeby postawić Leprechauna. Leprechaun, uwaga, ma taki duży plusik, że nie da się go zestunować, dlatego go wziąłem zamiast Cupid Camera Woman. Okej, Cupid Camera Woman mógłbym postawić szybciej, bo jest o wiele tańsza w postawianiu, wiecie, no, żeby ją postawić, to nie ma tak drogo, nie jest aż tak drogo, ale tak myślę, gdzie najlepiej teraz postawić tego zioma. Może najlepiej by było gdzieś tutaj? To wtedy by tam, wiecie, bił do przodu i jeszcze tutaj w sumie po prostej. No całkiem ciekawie, w sensie całkiem ciekawie można zagrać Leprechaunem na tej mapie. Naprawdę jestem w szoku, bo serio macie tutaj dużo, dużo możliwości. Na razie tego z tyłu nie będę usuwał, bo nie wiemy, co nam tutaj przyniesie, widzowie. Kolejny wave'ik, nie? No aktualnie widzicie, nie ma łatwo, nie? Patrzcie, tutaj poleciał dalej Cat Toilet, także trzeba go ewidentnie tutaj, widzowie, dojechać jeszcze z tyłu, dlatego nie usuwam tego Leprechauna. Mam nadzieję, że on da sobie radę. 600 HP, dawaj, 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 dobra, udało się.
No i bardzo fajnie, także widzowie, ten początek powinienem jakoś ugrać i zobaczymy, co będzie dalej. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, gram tymi postaciami, powiem wam tak, naprawdę nie ma lekko, jest mega ciężko, bo jak tak patrzę, co tu się dzieje, to serio jest to giga trudne, żeby jakkolwiek pokonać te, słuchajcie, skibidi. Patrzcie, leci tu do nas Jetpack Police Toilet, jakiś UFO Toilet, no masakra, żeby to pokonać, widzowie, tutaj ich pokonać, to trzeba będzie naprawdę się spocić. I teraz tak, szybko może tego Demented postawię, zioma. Postawmy go, dobra, czy on da radę tego UFO Toileta zbić? Błagam, błagam, dawaj, uderzaj! No stary, za późno to zrobiłeś, o, dobra widzowie, jednak się udało, ja nie wierzę, Demented nas uchronił, jejku, dziękuję ci Demented Titanie, nie, naprawdę widzowie, to był ostatni moment, to naprawdę była ostatnia chwila, żeby cokolwiek zrobić i udało się chłopu, nie, po prostu się mu udało. Nie wiem, czy ja za szybko nie autoskipuję, może powinienem troszkę się uspokoić, to będzie łatwiej, bo naprawdę tutaj serio jest to mega, mega trudne. Poza tym, no problem mamy, bo nie mamy z przodu żadnych postaci, co oznacza, że no wiecie, ciągle mamy stuny na tych Santa tutaj, ciężko poulepszać cokolwiek. Dobra, patrzmy tutaj, mamy Airplane Toileta, okej, będzie ograny totalnie, więc teraz tak, tu ulepszymy, postawiłbym tego Demented na środku, no wiadomo, żeby wiecie, tak nie stał do tyłu. Tylko że no problem jest taki, że ziomek musi stać do tyłu, patrzcie, on tutaj jest ostatnią nadzieją, te 30 tysięcy, które uderzy, to jest, wiecie, taka ostatnia nadzieja, ostatnie uderzenie, tylko jak tak na to patrzę, to serio to wygląda strasznie, nie? Naprawdę! Ej, to jest ciężkie, co tu się dzieje w ogóle? Może za 7700 ulepszymy, ale chociaż nie, wydaje mi się, wiecie co, że tego Demented postawimy tutaj, zioma, i wtedy to już jakoś ruszy, wiecie? Dajmy tego tutaj z toporem. On wtedy za 30 tysięcy jak uderzy, dajmy strongest. Niech bije tych najmocniejszych, wiadomo. No i wtedy widzowie jakkolwiek to nam zacznie tutaj oddawać, nie? No bo są problemy, no nie ukrywam, nie ma lekko. Jeżeli chodzi widzowie o granie takimi postaciami, no to no po prostu jest trudno, nie? No bo tutaj dużo tego idzie. To jest abysmal, widzowie, to jest abysmal. Bardzo dobrze, że jest trudno. Ja tutaj, wiecie, ja bardzo to lubię, nie? Że jak jest trudno, tak jak musi być, bo tryb jest trudny, no to wiadomo, to fajnie, no to nie ma nawet co narzekać, tylko żebym dał radę przejść, nie? To najważniejsze, żeby jakkolwiek dawało radę przejść, no i więcej, no nie będę na pewno narzekał, nie? To na pewno. Dobra, 2700 widzowie, ulepszamy zioma.
I teraz tak, robimy tak, żeby tego Demented Titana ulepszyć szybciutko na wyższy poziom, żeby on szybciej bił, żeby on dostał takiego powera i wtedy damy radę jakkolwiek grać, nie? No mogę tutaj też poulepszać tych ziomeczków moich, tylko że, no nie, no raczej tutaj nie damy rady. Dobra, wiecie co? Poczekamy chwilę. 2000 wydam, albo nie, skipujemy, skipujemy. Musimy skipować, żeby jak najszybciej ulepszyć nasze postacie. Patrzcie, co tutaj leci. Dual Flying Buzzsaw, ile on ma HP, nie? Naprawdę, to jest straszne. Ile tego tutaj leci w ogóle, co tu się dzieje najlepszego, nie? Nie no, serio, jest mega trudno. Jeszcze tutaj jak ulepszymy Demented, to za dużo nam to nie da. Może dodajmy Mech Bunny Titana, patrzcie, to jednak nam da tutaj takie stałe obrażenia. Takie stałe, wiecie, uderzanie. I myślę, że to całkiem, całkiem powinno oddać. I teraz tak, mamy 7700, tutaj możemy tego ulepszyć. Możemy ulepszyć naszego Santę, o ile nie będzie miał stuna, ale wiecie, no aktualnie to ma stunów i to nie mało. Jeszcze ziomek na niego usiadł. Ja nie mogę, no to masz farta, stary. Powiem ci, że naprawdę mega farci, że jeszcze na tobie chłop siada, nie? To najgorzej jak mogło być. No i dobra, mamy tego ziomeczka. Myślę, że tutaj ulepszonka jak najbardziej. Dobra, ulepszmy może tych Santę. Tego Santa TV, bo będzie lipa, widzowie, naprawdę będzie lipa. Potrzebujemy na pewno sobie boosta rzucić za chwilę. Chociaż nie, dobra, nieważne, nie potrzebujemy. Mamy Giant Dual Blade Toileta, który no aktualnie sobie tutaj idzie, nie ma tak źle. Gdzie on jest? Czekajcie, tutaj? Ten Giant Dual Blade, a tam jest z tyłu, dobra. To luzik, to mamy dużo czasu. I teraz tak, Mech Bunny Titana robimy, widzowie, teraz mamy ten zasięg, że możemy ulepszyć naszych ziomów i ulepszamy. Dawajcie, ulepszamy. Odpaliłem, widzowie, ale... A serio tego tutaj nie łapię? To w tym różowym tylko łapię, tak? O nie, najgorzej, no ale dobra. Coś tam użyłem, coś tam zadziałało, nie ma tak źle. W tym momencie, widzowie, musimy się zająć ulepszeniami, no dalszymi. Nie Mech Bunny Titanem, Jezus. <laughs> Chciałem powiedzieć trzy rzeczy naraz, co się dzieje. Także widzowie, nie Mech Bunny Titanem, tylko tym naszym Demented Titanem, bo on bardziej odda, nie? Ma dużego tutaj Redge'a, także myślę, że elegancko. No jedyny minus, że dostaje stuna, nie? Więc tutaj na pewno mocny minusik, ale na razie może Lepricona ulepszymy i spróbujmy to przeżyć, bo serio jest mega, mega trudno z tym piercing, widzowie, całym setem i tak jakoś tak nie do końca daje radę. Naprawdę jest trudno. Może sprzedajmy tego Demented, dodajmy tutaj, widzowie, autoskipa i wrzućmy drugiego Lepricona na maksymalny poziom, co nam da bardzo dużo obrażeń, nie? To będzie mega dobre, tylko że słuchajcie, tak patrzę, czy na pewno mi potrzeba autoskipa? Nie trzeba. Okej, to mamy, to mamy. Tutaj Mech Bunny, no niby tym żółtym miał łapać tego buffa, może różowym łapie? Już nie wiem, widzowie. Nie pamiętam, może i różowy to jest jakby zasięg tego boostowania, ale jeszcze mu się zwiększy, bo tutaj mamy oczywiście, wiecie, no wyższy poziom to więcej range'a, nie? Wiadomo. I teraz tak, tego Titana Beach Ballmana, Dałbym gdzieś tak tutaj może, tylko że on będzie miał stuny, widzowie. Nie, to lepiej dać go tutaj, niech uderzy tą piłeczką. Za 9000 mamy bardzo fajne ulepszenie, bo zapomniałem, że Titan Beach Ballman jest postacią piercing, która naprawdę jest mega potężna, bo już na drugim poziomie ma, widzowie, o wiele lepsze cooldowny i już zaczyna bić tak dużo. Patrzcie, to jest mega dobre, nie? Tą gwiazdką rzuca, także teraz już na pewno wygramy. Lecimy na autoskipie, ulepszamy, widzowie, Santę do przodu na maksa, no bo tutaj oczywiście jesteśmy jak zwykle, mega do tyłu, nie? To też żadna nowość. Naprawdę, jeżeli chodzi o ulepszanie, widzowie, Mikołajków tutaj na, słuchajcie, no właśnie tej mapie, no to tutaj święta szybko u mnie no, nie nadchodzą, nie? Naprawdę, jest tutaj ciężko to poulepszać, bo trzeba się bronić. Dobra, ale na razie idzie nam całkiem nieźle, także myślę, że taki 60. wave'ik to, widzowie, no jednym kłapnięciem zęba, nie? Elegancko. Tutaj jednym uderzeniem tej pięknej piłeczki naszej, Titana Beachballmana. Dobra, tu dwóch leprikonów. Jeszcze jeden mógłby tutaj być ulepszony na maksa w sumie, dajemy go. I teraz ulepszamy naszego Demented, tego mecha, wszystko naraz, widzowie, tak mniej więcej, co nie, żeby tutaj to ogarnąć. I nie wiem, czy będę ulepszał na maksa Santę, chyba sobie odpuszczę, bo no teraz wydać 6030 wave, to jestem troszkę już za późno. No mogę niby, ale wiecie co, wydaje mi się, że to będzie tak naprawdę za późno, że mimo że ja to ulepszę, to stracę pieniądze, a tu już i tak 1500, a 500. No niby 1500 za trzech, nie? Co każdą rundę tracę, jeżeli nie ulepszę ich na maksa, więc tutaj no wypadałoby ulepszyć, tylko że problem jest taki, że jakoś tak nie za bardzo, widzowie, mi się chce, no serio, brakuje mi tu takiej chęci do ulepszania tego zioma. Jeszcze tutaj dostają stuny, dobra, ulepszmy naszego Demented Titana. I tyle, widzowie, co się będziemy bawić. Tutaj widzicie, ciągle mają stuna, także musimy się, widzowie, mega, mega tutaj przyspieszyć. Musimy bardzo dużo bić. Uwaga, dodajemy Demented Titana kolejny poziom. Dawaj, ziomeczku, dawaj, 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 dobra. Mamy to? Mamy to. No i w tym momencie on już jest lepszy, a zaraz będzie, widzowie, najlepszy. Także za chwilkę totalnie ogramy tutaj te skibidi, no i nie będą nam tutaj podskakiwały, nie? No myślę, że totalnie damy sobie radę. Patrzcie, ciągle mają stuna. Ja nawet nie mam kiedy ich ulepszyć. Dobra, jakby pierwszy raz to mówię, odpuszczam sobie, widzowie, Santa TV, po prostu lecę dalej, już ulepszam za te 1500, trudno, stracę troszkę pieniędzy, okej, ale myślę, że te postacie, widzowie, na spokojnie dadzą sobie radę bez Santy na maksymalnym poziomie i tak być mega, no będą mega mocne, tak? Także myślę, że tutaj nie będzie problemu. I podpalamy, widzowie, podpalamy i lecimy, let's go, teraz będzie o wiele łatwiej. Dobra, widzowie, troszkę minęło, mamy taki lejcik bardziej i serio totalnie te postacie oddają. No zrobiłem mniej więcej tak, że dałem tutaj Mecha Bunny, możemy ulepszyć tutaj ziomeczków, czemu nie? Znaczy tak naprawdę Titana Beachballmana tylko ulepszymy, no źle to troszkę postawiłem, ale nie ma jak. Oni wszyscy zajmują giga dużo miejsca, także no jest to trudne, ale tak, na pewno ulepszymy tego Demented ziomeczka tutaj i słuchajcie, spróbujemy jeszcze ulepszyć tutaj może kogoś, wiecie? Spróbujemy dać tego Leprikona coś takiego. No i dobra, czekamy na naszego najlepszego bosika. Wiadomo, tutaj leci tego bardzo dużo, aż mi giereczkę zacina, no bo wiadomo, widzowie, wiadomo, no tutaj no niestety będzie zacinało, bo jest dużo takich postaci, które wiecie, no zabierają troszkę tych FPS-ów, no jest tego dużo, patrzcie, jak oddalę, no to już całkiem spoko, nie? Także to tak zawsze, zawsze w TTD to było, że zacinało, jak tutaj dużo się działo, było dużo skibidi, a jak oddalicie, to możecie sobie grać bardziej na luzie, nie? Bo jak przybliżę, No to tak troszkę zacina, chociaż teraz już troszkę się uspokoiło. No i dobra, widzowie, szybciutko, szybciutko, musimy Mech Bunny, szybko odpalamy go. Ej, co ten Astro tu robi? Aha! Aha, widzowie, no to nieźle, to nieźle. Ja myślałem, że tak fajnie tutaj wygramy, że się mano, a tutaj jednak team piercingu, widzowie, czyli wiecie, przeszywania przeciwników, to nie wiem, jak to nazwać, po prostu ten teamek przegrał. Nie no, jestem w szoku, widzowie, naprawdę, no challenge nieudany, no okej, ale mam nadzieję, że się dobrze bawiliście tutaj, jeżeli chodzi o oglądanie odcineczka, no i czekamy na update, no bo wiecie, nie ma za bardzo co robić w tej grze, no trzeba czekać na update. W ogóle jeszcze sprawdzimy szybciutko, widzowie. Piotr, dzięki za alarma, Large Funman, Jetpack, dzięki bardzo, Mewing, Surfer, Surfer chciałem powiedzieć, Surferek, Sound Wizard, Kamera i jeden gemik od Mikołaja. Dzięki bardzo, panowie, wszystkich pozdrawiam serdecznie, dzięki bardzo za takie potężne tutaj prezenciki. No i co, widzowie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle, zagrałem tym teamem, no i co dziwne, <laughs> na koniec przegrałem. Chyba zawsze trzeba, jak jest 59 wave, to sobie autoskipa wyłączyć.